Serdecznie witam i zapraszam na spotkanie ze Słowem Bożym. Tym razem będzie to fragment z Ewangelii Świętego Marka, rozdział dziesiąty, wersety od siedemnastego do trzydziestego. Werset siedemnasty. Kai ekporeuomenu autu eis hodon, prosdramon heis, kai gonypetesas auton, ep erota auton, didaskale agate, ti poieso, hina zoen aionion kleronomeso. Kai ekporem uomeno autu. Tutaj mamy y, taki genetivus temporis, y, czyli gdy on wychodzi, wyruszał w drogę, ekporeomai, poreomai to jest idę, ekporeomai wychodzę, y, ekporeomenu autu, gdy on wychodził, wyruszał w drogę, eis hodon, w drogę, prosdramon heis, <clears throat> prosdram, prosdramo to jest przy, przybiegać, przybiegł pewien, pewien, dosłownie to przybiegający, czyli w tym momencie dzieje przybiegający ktoś, jeden, heis, kaj gonype, gonypetesas. Tutaj mamy słowo złożone z dwóch, gony to jest kolano, petesas to jest od pipto, participium aoristi, czyli upadł na kolanach, czyli gdy upadł na kolana, po upadnięciu na kolana, <clears throat> eperota auton, zapytał, wypytał, zapytał, zapytywał go, to jest imperfektum, zapytywał go. Didaskale agate, nauczycielu dobry, tipo jeso, co, tu jest coniunctivus aoristi w, w znaczeniu dubitativum, czyli co powinienem czynić, nie jestem pewien, ale co należałoby czynić, co powinienem czynić, hina zoen aionion, aby, aby życie wieczne, kleronomeso, kleronomeo to jest objąć jako dziedzictwo, odziedziczyć. Z tym, że za tym kryje się hebrajskie słowo, które oznacza przejąć, otrzymać coś. Też wiemy, że Izrael odziedziczył ziemię obiecaną, czyli przyjął jakby w darze przez, od Boga. Osiemnasty werset. Hode Jezus eipen auto, ti me legeis agaton, udeis agatos ei, ei me es heis hoteos.
Jezus zaś powiedział jemu: Ti me legeis agaton. Dlaczego mówisz, że jestem dobry? Tu jest składnia accusativus cum infinitivo. Tutaj dlaczego mówisz, że, jest, że jestem dobry? Udeis agatos, nikt dobry, nikt w domyśle nie jest dobry, eime heis hoteos, jeśli nie jeden Bóg. Czyli tak można w domyśle stwierdzić, że tutaj Jezus no, w jakiś sposób wyraża swoje bóstwo, stawiając znak zapytania, po to, żeby ten człowiek odkrył w nim właśnie Syna Bożego. Dziewiętnasty werset. Tas entolas oidas, me foneuses, me moicheuses, me klepses, me pseudomartyreses, me apostrefes, tima ton patera kai ten metera. Tas entolas oidas, znasz przyka- przykazania, znasz. I teraz Jezus wymienia y, dekalog. Me foneuses, nie będziesz zabijał. Tutaj y, w języku greckim one, wszystkie te czasowniki są wyrażone w koniunktywie aorystu, który z partykułą me, czyli nie, wyraża pewne polecenie czy pewien zakaz dotyczący wykonywania jakichś czynności w, w przyszłości. A więc najpierw nie, nie będziesz zabijał, me moicheuses, moicheuses, nie będziesz cudzołożył, me klepses, nie będziesz kradł, me pseudomartyreses, nie będziesz fałszywie składał świadectwa. Chodzi o w sądzie, yy, przy, fałszywe składanie świadectwa przeciwko, przeciwko komuś. Me apostrefes, nie będziesz oszukiwał. Z tym, że tutaj zauważmy jedną ciekawostkę, że to apostrefes w dekalogu nie mamy takiego przykazania, nie będziesz oszukiwał. Są też wiele rękopisów usuwa ten fragment, ale wydaje się, że Jezus po prostu, zauważmy, nie w kolejności podaje ten dekalog, ponieważ później doda jeszcze, będziesz czcił ojca swego i matkę swoją. Raczej chodzi mu o całość przykazań Tory. A więc nie będziesz y, oszukiwać, timaton patera kai ten metera, czci, y, otaczaj szacunkiem y, ojca i matkę. Dwudziesty werset. Hode efe auto, didaskale, tauta panta efylaksamen ek neotetos mu. On powiedział jemu, nauczycielu, didaskale, tauta panta, te rzeczy wszystkie, efylaksamen, to jest aoryst w stronie medium, czyli tej jakby zwrotnej, zachowywałem, ale To była moja czynność zachowywania, przestrzegałem, ek neotetos mu, od wieku nastoletniego. Tutaj ten wiek neotes to jest trochę mniejszy niż młodość. Młodość jest o wiele dłuższa. Natomiast chodzi o ten czas od momentu bar micwa, czyli kiedy został dopuszczony do grona już dorosłych Izraelitów, którzy mają przestrzegać Tory. Wiemy, że przed ceremonią bar micwy dziecko nie jest zobowiązane do zachowywania przepisów Tory. Natomiast od tego momentu, czyli od tej bar micwy, już on przestrzegał wszystkich tych przykazań. Dwudziesty pierwszy werset. Hode Jezus emblepsas auto egapesen auton kai eipen auto hen se hysterei hypage hosa echeis poleson kai dostois ptochois kai hexeis thesauron en urano kai deuro akolutheimoi. Hode Jezus, zaś Jezus emblepsas, blepo to jest patrzeć, emblepo wpatrywać się. Po, gdy wpatrzył się w niego, to jest aoryst, participium aoristic, po wpatrzeniu się w niego, wpatrzywszy się w niego, egapesen auton, obdarzył go miłością, ukochał go, kai eipen auton, i powiedział jemu, hen de hysterei, jedno, hen se hysterei, jedno tobie brakuje, hystereo brakować, jedno tobie brakuje, hypage, idź, hosa echeis pole, poleson, wszystkie rzeczy, to wszystko, to co masz, yy, sprzedaj, kaj dostois ptochois i daj biednym. Kaj hekseis tesauron en urano, i będziesz miał, czy jakby ta czynność rozdania biednych już zapewniła mu, będziesz miał thesauron, skarb en urano, w, w niebie. Kaj deuro akolutheimoi. I naprzód idź, hej, towarzysz mi. To, to deuro to jest takie wezwanie do tego, ruszaj, wyruszaj, idź, akolutheo, towarzyszyć, bądź iść za kimś i idź za mną.
Dwudziesty drugi werset. Hode stygnasas epitologo apelthen lipumenos. En gar echon ktemata polla. On zaś stygnasas, stygnos to jest smutna twarz, posępna twarz, stygnadzo, mieć posępną twarz, przyjąć posępne oblicze, smutne oblicze, czyli zasmuciwszy się epitologo z powodu słowa, apelthen, aperchomai odejść. I odszedł, lipumenos. Lipeo to też zasmucić się, też to, to jest związane też, ma ten podtekst uwierania, jakiegoś, było to dla niego czymś trudnym, czymś, czego nie mógł znieść. Odszedł, to też zasmucony. Engar echon był bowiem mającym ktemata posiadłości, dobytki, dobytek od ktema w liczbie mnogiej liczny. Posiadał bowiem liczny dobytek, liczne bogactwo, liczny majątek. Dwudziesty trzeci werset. Kai periblepsamenos ho Jezus legei tois mathetais autu. Pos dyskolos hoi tak chremata echontes eis ten basileian tu theou eis eleusontai. Kai periblepsame, periblepso, blepo to jest patrzeć. Periblepo to jest spojrzeć wokół, rozejrzeć się wokół. Czyli spojrzywszy, spojrzawszy dokoła, Jezus powiedział uczniom swoim: pos dyskolos. Tutaj y, przymiotnik dyskolos znaczy cierpki, uciążliwy, y, przykry. Y, Tutaj mamy w, w formie imiesłowowej, czyli jakże cierpko, przykro, trudno byś możemy powiedzieć, ale to jest też takie odczucie tego, tego człowieka, jakże rzeczą trudną, cierpką, przykrą. Hoi ta kremata echontes, tym, którzy mają posiadłości, dobytek, eis ten basileian tu theou, do Królestwa Bożego, eis elthontai, wchodzą, wchodzą. Jakże trudno, jakże cierpko z, ci, którzy mają dobytek, wchodzą do Królestwa Bożego. Tutaj Jezus nie mówi, że nie wchodzą w ogóle, ale że wchodzą z wielkim trudem, jest to wielką uciążliwością dla nich.
Dwudziesty czwarty werset. Hoide matetai ethambunto epitus logois autu, hode Jezus palin apokritheis legei autois. Tekna pos dyskolon estin eisten basileian tut heu eiselthein. Uczniowie zaś ethambunto, tutaj ten czasownik thambeo w, właśnie w, w imperfektum, on znaczy, oznacza przerazić się, thambos, przerażenie, więcej niż zdziwienie, ale przerazili się uczniowie na te słowa, na słowa Jego. Jezus zaś palin ponownie apokrytheis odpowiadając, legei autois mówi im, tekna, dzieci. Bardzo czułe sformułowanie, które kieruje się do własnego potomstwa. Jezus jakby traktuje jak, jak swoje dzieci. Małe dzieci zwłaszcza, jeszcze nie, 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 które nie osiągnęły tego wieku odpowiedzialności, dojrzałości. Tekna, dzieci. Pos dyskolon, jakże trudno jest, czy cierpko jest eisten basileian tut heu eiselthein, wejść do Królestwa Bożego. Tyle mówi dwudziesty czwarty werset w wydaniu krytycznym Nowego Testamentu, ale bardzo liczne rękopisy i tradycja też przekładów łacińskich i później też no, w licznych rękopisach znajdujemy tutaj rozszerzenie tego, że nie tylko, że Jezus nie mówi tylko, że w ogóle trudno jest wejść do Królestwa Bożego, ale dodaje, precyzuje, jeszcze dodaje słowa tus pepoitchotas epichremasin. I tutaj, czyli komu, jeszcze dodaje, komu jest trudno wejść do Królestwa Bożego. Pepoitchotas, tutaj mamy czasownik peitcho, to znaczy zaufać, zawierzyć, pokładać ufność w czymś. Tym, którzy zaufali, czy pokładają ufność w, w, w bogactwach, w majątku. Ale tak jak powiedziałem, to nie jest pewne, czy w pierwotnym tekście ma, były te słowa, czy one nie są dodatkiem właśnie te słowa tym, którzy pokładają ufność w majątku. Czy, czy nie są te słowa, no, pierwotne słowa Jezusa bardziej radykalne, że w ogóle każdemu człowiekowi jest to wejść do Królestwa Bożego trudno, wymaga pewnego wdarcia się właśnie do, do tegoż Królestwa. I dalej dwudziesty piąty werset. Eukopoteron estin kamelon diates trimalias tes rafidus, rafidos dielthein e plusion eisten basileian tut heu eis elthein.
Eukopoteron. To słowo złożone jest eu, eukopos. Eukopos to jest dosłownie dobry wysiłek. Dobry wysiłek, czyli coś, co się robi z łatwością. I w, od tego jest eukopos w formie przyimkowej, a więc łatwo, a eukopoteros to będzie stopień wyższy, łatwiej. Łatwiej jest, yy, czy, czy mniejszy wysiłek wkłada, można by powiedzieć, mniejszy wysiłek wkłada yy, to kamelondia, yy, temu wielbłąd, jest, łatwiej jest wielbłądowy, czy mniejszy wysiłek wkłada wielbłąd. Dia tes trimalias. Trimalia to jest otwór, tes rafidos. Rafis to igła, otwór igielny, czyli po polsku powiemy ucho igielne. Przez ucho igielne dielthein, przejść na wskroś, przecis-, przejść przez ucho igielne, e plusion, niż bogatemu, eis ten basileian tu theou, do Królestwa Boga, eiselthein, wejść. Hoide peris, dwudziesty szósty werset. Hoide perissos ex eplessonto legontes pros heautus, kai tis dynatai sothenai. Oni zaś perissos, perisso to już to jest, już mieliśmy, nie, nie mieliśmy tego w tym, w tej lekturze, ale perisso to jest prze, przekraczać coś. Perissos to ponad miarę, nadmiernie. Oni zaś ponad miarę ex eplesson to, ekplesso to jest dziwić się, ekseplesso to dziwili się, mówiąc, mówiąc sobie, heautois, mówiąc do siebie, czy, czy zastanawiają, bo mówić do siebie znaczy zastanawiać się, przemyśliwając, zastanawiając się. Tis dynatai sothenai. Kto może, kto może być, kto, kto ma moc, kto ma siłę być zbawiony, kto może być zbawiony. dwudziesty siódmy werset. Emblepsas autois ho Iesus legei, para anthropois adynaton, alu para theou, panta gar dynata para to theo. Znowu mamy ten czasownik emblepo, wpatrywać się, czyli spojrzawszy w głąb, po wpatrzeniu się w nich, Jezus powiedział.
U ludzi adynaton, niemożliwe. Dynatos, możliwe, mające moc, adynatos dla alfa privativum, u ludzi niemożliwe. Alla u para to theou, ale nie u Boga. Pantagar, wszystkie bowiem rzeczy, w domyśle rzeczy, dynata para tu theou, możliwe u Boga. Dwudziesty ósmy werset. Erxato legein ho Petros auto, idu hemeis afekamen panta, kai ekoluthekamen soi. Erxato archomai to jest zacząć, rozpocząć, zaczął mówić Piotr jemu. Idu oto, tu jest to hebrajskie, zatem hinne, wprowadzające jakąś wypowiedź bardzo ważną, nową. Oto my, afekamen, pozostawiliśmy, opuściliśmy, afiemi, afekamen, panta, kai ekoluthekamen soi. Tutaj mamy ten znany nam czasownik alkolutheo, czyli iść za kimś bądź towarzyszyć komuś. Tutaj mamy w formie perfektum, czyli towarzyszyliśmy i towarzyszymy nadal. Staliśmy się jakby tymi twoimi naśladowcami, idziemy za tobą. Zaczęliśmy towarzyszyć ci, iść za tobą i nadal idziemy za tobą, towarzyszymy tobie. Dwudziesty dziewiąty werset. Efecho Jezus, amen lego hemin, udeis estin, ho afeken oikian, e adelphus, e adelphas, e metera, e patera, e tekna, e agrus, heneken emu kai heneken to ewangeliu. Tutaj werset się w połowie niejako kończy, numeracja wersetu, zaraz będziemy kontynuować, ale przetłumaczymy sobie ten fragment. Powiedział Jezus, amen lego hymin, zaprawdę, zaiste, z, z naciskiem mówię wam. Udeis nikt nie, udeis est, nikt nie jest, czyli nie ma takiego, czy ktokolwiek byśmy powiedzieli, ktokolwiek, hos, który afeken opuścił, pozostawił oikian dom, adelphus braci, adelphas siostry, emetera lub, często między tymi rzeczownikami są, jest ten łącznik lub, lub matkę, lub ojca, lub epatera, etekna lub dzieci, e agrus lub pola. Heneken emu z powodu mnie, kaj heneken z powodu tu Ewangeliu, z powodu Ewangelii. I dalszy ciąg zdania, ale w wersecie trzydziestym. Ean melabe hekatontalasiona Nyn ento kairo tuto oikias kai adelphus kai adelphas kai meteras kai tekna kai agrus kai dio, meta diogon diogmon kai ente, ento aioni to erchomeno zoen aionion. A więc każdy, kto opuścił i tak dalej, to jest, ean me labe, nie otrzymałby, czyli nie ma takiego, który opuściwszy tamte wszystkie rzeczy, nie, nie otrzymałby hekatontaplasiona, bardzo długie słowo, które oznacza rzeczy zwielokrotnione stokrotnie, czyli stokroć, stokroć tyle, nyn, teraz, ento kairo tuto, w czasie obecnym, a więc zauważmy, ta obietnica Jezusa dotyczy tej rzeczywistości tu i teraz, dzisiaj. Dwukrotnie to powtarza, nyn, teraz, ento kairo tuto, w czasie tym. I dalej otrzymałby oikijas, domy, kaj adelphus i braci, kaj adelfas i siostry, kaj meteras i matki, czyli dużo matek może otrzymać. Mamy jedną matkę, ale kto opuści matkę, ten otrzyma dużo matek. Kaj tekna i dzieci, kaj agrus i pola, ale uwaga, meta diogmon. Diogmos to jest, diogo, dioko to jest prześladuję, diogmos to jest prześladowanie. To jest, zauważmy, że przedtem opuścił ojca, ale teraz nie otrzymuje wielu ojców. Otrzymuje jednego ojca, którym jest w niebie. Kaj ento aioni to erchomenu, no, a w aion erchomenos to jest, aion erchomenon to jest wiek nadchodzący. Za tym kryje się hebrajskie sformułowanie olam haba, czyli ten świat, który ma nadejść. Chodzi o tą rzeczywistość, która po przyjściu Mesjasza i w zmartwychwstaniu umarłych stanie się dziedzictwem synów Izraela i no, tych wszystkich, którzy wchodzą w obietnicę, w obietnicę Bożą. Olam haba, właśnie to Aion Erchomenon. I w tym świecie, który ma nadejść, Zoen Aionion, życie wieczne. Tutaj w tym fragmencie szczególnie, co mnie tak porusza, kiedy w tej rozmowie Jezusa z, z tym człowiekiem, niedoszłym uczniem, który odszedł, ten, ten uczeń zasmucił się, ponieważ miał liczne bogactwa, nie sprostał zaproszeniu Jezusa, ale Jezus, zauważmy, kiedy spojrzał mu głęboko w oczy, to ukochał go, obdarzył go jakąś szczególną więzią, szczególną miłością. Teraz myślę, że Że też po odejściu tego człowieka Jezus strasznie się zasmucił. Też musiał to bardzo głęboko przeżyć, ale pozostawił mu zawsze otwartą furtkę, zawsze zaprasza go, zawsze możemy wrócić do Jezusa. Dziękuję bardzo.